Fight! Here we go!
Cześć, witam wszystkich w kolejnym typowaniu MMAodds UFC 301, nadchodzący weekend. Czas odrabiać straty, bo zeszłe typowanie niestety nie poszło zbyt dobrze. Trzy walki typowane i trzy walki w plecy. Mauricio Ruffy, Jamie Mullarkey. Mullarkey to niezły zawodnik z niezłymi naprawdę umiejętnościami, ale jego szczęka nie pozwala mu się rozwinąć w tym sporcie. Z tego względu postawię na Raffiego przez KO, jeżeli ten kurs się pojawi, bo jak na razie u mojego buka nie ma tego kursu. Kurs na Rafiego jest 1,45 na wygraną, 2,50 na Malarkiego. Ja jestem przekonany, że Rafi to wygra. Myślę, że przez KO postawię, jeśli kurs się pojawi, a tak to 1,45 Rafi. Jest też walka Karoliny Kowalkiewicz, którą chciałem stawiać, ale w końcu stwierdziłem, że jednak odpuszczę. To jest naprawdę ciężka przeprawa dla Karoliny. Jasmine Lucido jest niezła, kurs na nią jest 1,20, 4,0 na Kowalkiewicz, ale odpuszczę sobie. Mam nadzieję, że Karolina wygra, ale ja stawianie tej walki sobie odpuszczę. Caio Borralho i Paul Craig. 4,75 Paul Craig, 1,14 Borralho. Craig daje się trafiać, myślę, że tu nie będzie inaczej. Ma niezłe techniki, to nawet z pleców, ale nie sądzę, żeby ta walka w ten sposób przebiegała. Myślę, że Borralho znokautuje Craiga i wygra. Tak, kurs na to jest 3,50, tak też będę stawiał Borralho przez KO 3,50. Michel Pereira i Ihor Potieria. 5,25 dla Potiery, Pereira 1,12. Nie mam żadnej wątpliwości, że wygra to Pereira. To zestawienie to jest jakieś nieporozumienie. Myślę, że to będzie bułka z masłem dla Brazylijczyka i wygra on to w pierwszej rundzie przez KO. Na wygraną przez KO w pierwszej rundzie jest kurs 3-0, na wygraną w drugiej rundzie przez KO jest 6-0, na wygranie w trzeciej rundzie jest 12-0. Ja myślę, że to się zakończy w pierwszej rundzie i Pereira to wygra. Także 3-0, pierwsza runda KO dla Michela Pereiry. Następne starcie Vitor Petrino i Anthony Smith. Czy Anthony Smith powinien przestać już walczyć? Pewnie tak. Przyznam szczerze, że Smith potrafi zaskakiwać. Czy tu zaskoczy? Będzie ciężko. Nie bez powodu Petrino jest faworytem w tym starciu, ale ja tutaj zaryzykuję, bo odrabiać straty muszę. Kurs 5,25 to na tego underdoga, na Anthony Smitha postawię. A może znów zaskoczy i wygra. Także to jest ryzyko z mojej strony. Anthony Smith 5,25. Jonathan Martinez, Jose Aldo. Wielka gwiazda powraca.
Ale po co z drugiej strony? 2,25 kurs na niego, jest underdogiem w tej walce, 1,58 na Martineza. Martinez najprawdopodobniej będzie bardziej aktywnym zawodnikiem w tej walce. Ma niezłe low kicki, ale to samo ma też Aldo. Ciężko wybrać jest tutaj zwycięzcę tego pojedynku. Ja skłaniam się troszeczkę ku Aldo, ale to chyba ze względu na jego legendę i zaryzykuję i postawię na Aldo. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. 2,25, kurs całkiem niezły, przekonuje mnie. Gdyby był może niższy kurs, to może bym się skusił na Martineza. Zaryzykuję Jose Aldo. Mam nadzieję, że ten powrót będzie zwycięski, także Aldo z kursem 2,25. I walka wieczoru: Alexandre Pantoja i Steve Erceg. 2,50 Erceg, 1,45 Pantoja. Szybko dostał walkę Erceg o pas. Czy zasłużenie? No to dowiemy się w sobotę. Mam nadzieję, że nie, bo uważam, że Pantoja to wygra. Nijak mają się przeciwnicy Ercega, z którymi walczył, do tych, z którymi miał przyjemność walczyć Pantoja i wygrywać. Także ja stawiam tutaj na Pantożę z kursem 1,45. Myślę, że Erceg nie poradzi. To by było wszystko, jeśli chodzi o tą galę UFC. Zachęcam do oglądania kolejnych moich typowań i oczywiście życzę miłego oglądania. Trzymajcie się, cześć.